Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To jest kolejna aura dnia, wtorek, 17 sierpnia 2021 roku. Moi drodzy, dzień marsowy, bo to przecież w tradycyjnej astrologii dzień przeznaczony dla Marsa, czy przypisany Marsowi, no po prostu marsowe tutaj takie energie. No zobaczymy, co się będzie działo. Moi drodzy, na pewno dużo się będzie działo, dlatego że Księżyc będzie dalej w znaku Strzelca, Słoneczko w znaku Lwa, no i jeszcze tutaj dzień przypisany Marsowi, więc naprawdę dużo energii ognia. Zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy, co tutaj ciekawego Wszechświat nam przyniesie. Pierwsza, moi drodzy, podstawowa rzecz to wibracja. Dzień jest podładaniem wibracji liczby 3, a więc cała nasza osobowość, to co wszystko w środku mamy, no to tym świecimy niczym najjaśniejsza gwiazda. I dobrze by było, moi drodzy, żeby ta gwiazda była faktycznie jasna, żebyśmy nie byli jak takie typy spod ciemnej gwiazdy. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj to też jest taki dzień, kiedy możemy dać wyraz temu wszystkiemu, co znajduje się w naszym wnętrzu, bo właśnie kwintesencją wyrażania własnego ja jest wibracja liczby 3. Starajcie się, starajcie się, ja już nie mówię, żebyście byli, ale przynajmniej starajcie się być szczęśliwymi, radosnymi, kochającymi, uroczymi i ekscytującymi. Ludzie wtedy będą do Was lgnąć jak metal do magnesu. Zresztą to, co w sobie macie, to dzisiaj po prostu też przyciągacie, więc właśnie dlatego mówię, starajcie się być w dobrym nastroju. Z racji tego, że dzisiaj wszyscy dysponujemy dużą siłą przyciągania, to ten dzień jest, słuchajcie, właśnie idealny na spotkania towarzyskie, na złożenie podania, otrzymanie stanowiska. Może to być stanowisko takie właśnie, no właśnie tego, którego pragniecie, no wiadomo, chyba przecież nie będziecie składać tutaj zapytań na przykład o stanowiska, których nie pragniecie. Moi drodzy, w tym dniu również jest bardzo ważna siła uczuć, to jest właśnie dzień miłości. Uczucia tutaj wysuwają się na pierwszy plan, a przecież już mamy Wenus w znaku wagi naszej cudnej, no więc ciekawie może być. Z całą pewnością, słuchajcie, chcecie być też dzisiaj troskliwi wobec osób, na których Wam zależy. Wyrażajcie wszystko to, co czujecie, a otrzymacie od bliskich dwa razy więcej. No i oczywiście trzeba się starać, żeby to było pozytywne, no bo jak będziemy coś negatywnego tutaj wyrażać, no to nie bardzo. Moi drodzy, No i wszyscy lubią ciepło, czułość i osoby, które są nam bliskie, chcemy obdarzyć właśnie tym, co mamy najlepszego w naszym wnętrzu dla nich. No i oczywiście będą na pewno bardzo wdzięczne i to z pewnością wzmocni jakieś łączące Was więzi. Może je nawet odbuduje tutaj. Moi drodzy, starajcie się odłożyć zmartwienia i inne poważne problemy na dalszy plan. No to powinno zostać, słuchajcie, właśnie odłożone na później, bo to jest właśnie dzień zadowolenia i radości. Bez względu na to, co by się nie działo, moi drodzy, jakie informacje do Was nie dotrą, no to bądźcie pełni akceptacji, radości, bo wszystko będzie dobrze. Nie zwracajcie uwagi na to, co jest złe, na nic, co jest złe. Starajcie się po prostu odsuwać od siebie różne rzeczy, takie, które mogłyby w Was wywoływać smutek. Jeżeli nie pozwolicie sobie na to, no to oczywiście nic tutaj waszego smutku nie wywoła, nie obniży Wam nastroju. Może oprócz pogody, która jest po prostu za oknem, a tutaj przyszedł na wspomożenie dzielny przecież rych. Moi drodzy, rychu weź ogonek. Moi drodzy, aura księżycowa w Strzelcu. Księżyc w Strzelcu, więc nastraja optymizmem i radością. O, świetnie się tutaj komponuje z wibracją liczby 3. Nastraja też chęcią do działania. Mamy ochotę tutaj, słuchajcie, przeżywać przygody, dalekie podróże ekscytujące, romanse. I w dniu wibracji liczby 3 to tutaj właśnie takie romanse mogą być. Słuchajcie. No i te chęci mogą być tutaj bardzo silne właśnie, żeby się takim fluidom i falom poddać. Plany są dzisiaj dalekosiężne, przedsięwzięcia mają wielki rozmach, ale moi drodzy, bardzo dużo energii ognia. To może właśnie spowodować, że jak szybko te plany powstaną, jak szybko wybuchną, tak prędko ten pożar zostanie ugaszony. Chętnie dzisiaj też powołujemy się na jakieś rozległe znajomości, być może z obcych krajów. Powodzeniem oczywiście cieszą się wszelkiego rodzaju, słuchajcie, sprawy, które wymagają niezależności i natychmiastowego działania. Żadna praca drobiazgowa, żadna dziubdzianina dzisiaj nie jest tutaj mile widziana. Nuży nas, to co wymaga koncentracji jest nużące. No faktycznie, tak jak Wam powiedziałam, dzień właśnie taki bardziej trochę na spotkania, a jeżeli jesteście w pracy, to po prostu ten dzień powinien Wam upłynąć w miarę takiej naprawdę przyjemnej, radosnej atmosferze, bez jakichś wielkich spięć. Moi drodzy, należy też uważać, żeby właśnie rozpoczęte jakieś działania i inne plany miały po prostu jakiekolwiek podstawy realne, materialne. Należy też unikać po prostu chwalenia się. Moi drodzy, trudno dzisiaj też strzec sekretów, więc pilnujcie tego, pilnujcie, uważajcie też na jakieś plotki, żeby do Was tutaj nie dochodziły. Dzień, nie bierzcie ich po prostu siebie, plotki zawsze mogą tam dochodzić, ale po prostu nie bierzcie ich pod uwagę, nie bierzcie ich do siebie. Nie budujcie tutaj jakiegoś obrazu rzeczywistości właśnie na tej podstawie. Dzień sprzyja też nauce, religii czy charytatywności, a także wszelkiego rodzaju podróżom, ruchom, przemieszczaniu się i reklamie. Moi drodzy, jeśli chodzi o dietę, to preferujemy dzisiaj potrawy ostre z egzotycznych krajów, moi drodzy, i one cieszą się tutaj bardzo dużym zainteresowaniem. Organizm też dzisiaj domaga się białka. Kuszą nas, moi drodzy, fast foody i wietnamskie budki. Tutaj prezeska też na chwilę tutaj wpadła i wypadła. Dobrze, został rych na posterunku. Moi drodzy, strój. Strój to oczywiście wygodny, sportowy, taki, który nie krępuje ruchów. Raczej unikamy garsonek i garniturów. Oczywiście, jeżeli musimy z racji zawodowej się w nie po prostu ubierać, to czujemy się dzisiaj jak w pancerzu, czy w zbroi nawet. Moi drodzy, radzę również wybierać właśnie bardzo proste ozdoby i unikać silnego makijażu. Jeśli chodzi o miłość, moi drodzy, to obietnice mogą dzisiaj być wielkie, niesamowite. Mamy tutaj faktycznie chęć nawiązywania romansów, kontaktów i tak dalej. Tutaj, słuchajcie, to też zapewnia naprawdę tutaj duże powodzenie jakichś spotkań towarzyskich, no i wibracja liczby 3, oczywiście, wiadomo. Możemy mieć dzisiaj ochotę również wyłamywać się z jakichś kulturowych schematów, moi drodzy. No i co? Silna jest też duża potrzeba do niezależności. Co więcej na nieboskłonie? 31 minut po północy Księżyc wda się w kwadraturkę, awanturkę z kim? Właśnie z Marsem. Marsem tym, który też patronuje właśnie dzisiejszemu dniu z racji właśnie przypisania astrologicznego tradycyjnego. Moi drodzy, to może spowodować nerwowe reakcje, niepotrzebne scysje. No i oczywiście będziemy gotowi do czego? Do konfrontacji, no bo wiadomo, Mars jest zawsze gotowy do konfrontacji. No i temu, słuchajcie, właśnie trzeba się troszeczkę oprzeć, trzeba na to uważać, bo taka energia będzie nam towarzyszyła, słuchajcie, aż praktycznie do godziny 18, kiedy to Księżyc wda się w nową awanturkę, kwadraturkę. W co się wda? Ano wtedy w kwadraturę z kim? Z Neptunem. No ale tutaj z kolei Księżyc powie, no dobra, dość, trzeba im odpuścić. No i ta kwadratura Księżyca z Neptunem spowoduje, że odczujemy nagłą potrzebę uspokojenia emocji, będziemy mieli dość tego wszystkiego, tych nerwowych reakcji, tych niepotrzebnych scysji, bo wiadomo, słuchajcie, strzelec reaguje zawsze. Nigdy nie wiadomo jak, ale zawsze zareaguje. I pamiętajcie, że jest to pół człowiek, pół koń, a więc czasami może zareagować jak człowiek, a czasami instynktami zwierzęcymi. Czyli tak bardzo atawistycznie. Moi drodzy, no i cóż, potrzeba uspokojenia emocji, zapanowania nad chaosem psychicznym i intelektualnym, czyli Księżyc, że tak powiem, wieczorową porą się troszkę razem z Neptunem nad nami zlituje. I stwierdzimy, że naprawdę Potrzebujemy wyciszenia. 23:50, moi drodzy, trygon Księżyca ze Słońcem. Tutaj, słuchajcie, w końcu poczujemy, że jakieś mamy optymistyczne przed sobą perspektywy i możemy mieć jakieś udane przedsięwzięcia. 10 minut przed północą, no dobra. I ogarnie nas dobry nastrój. Więc może być nawet trudno później usnąć, bo jak taki dobry nastrój, wiecie, ogarnie, to ludzie <laughs> nie mogą później spać czasami. Właśnie jak takie fajne tranzyty, bardzo pozytywne, bardzo optymistyczne są już późno w nocy. Moi drodzy, no i cóż, właśnie, Księżyc w Strzelcu, wibracja liczby 3, dlatego powiedziałam, uważajcie to, co czujecie, bo jak będziecie się wkurzać, jak będziecie prowadzić wewnętrzne monologi, dyskusje i kłócić się tam z kimś wewnętrznie, tak bardzo szybko zobaczycie, jak dzisiaj też działa prawo przyciągania i jesteście w stanie kłótnie przyciągnąć od tak na pstryknięcie palcem. Więc na to, moi drodzy, uważajcie. To tyle, moi drodzy, co chciałam Wam powiedzieć na temat, <clears throat> przepraszam, astrologii i numerologii. Ja już tutaj zapraszam na kartę Tarota. Jakoś sobie poradzimy między łapkami Rysia. Moi drodzy, numerologia, astrologia już jest za nami. Czas <clears throat> zatem zobaczyć, jakie energie, jakie wibracje będzie miał tutaj dzisiaj dla nas tarot. Przypomnę, mamy wtorek, 17 sierpnia 2021 roku. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 3. Księżyc mamy w znaku Strzelca. No i takie różne te aspekty na nieboskłonie. Zresztą słyszeliście sami na astrowstępie. Raz będzie tak, raz siak i tak sobie, tak sobie, tak sobie, ale bardzo dużo energii ognia, bo i to jest dzień pod władaniem Marsa. W tradycyjnej astrologii Księżyc, słuchajcie, w ognistym znaku, Słońce we lwie, mnóstwo tutaj, mnóstwo takiej energii. I już patrzymy dla mojej pierwszej szóstki. Barany, byki, bliźnięta, raki, lwy. Ajajaj, no Rychu, daj no tutaj trochę miejsca. Zaraz, żeby się panny zmieściły, bo panny się obrażą, że dla nich miejsca nie starczyło. I panny. <clears throat> Dziękujemy, Rysiu, za odrobinę więcej miejsca do pracy. Ta sama energia, moi drodzy, co i wczoraj tutaj widzę dla panien, bo też tutaj trójeczka denarowa, czyli co, musicie się zająć też porządkowaniem jakichś spraw, ale może Was coś tutaj denerwować. No dobra, moi drodzy, dla osób spod znaku Barana wylosowałam kartę Asa Denarów, więc słuchajcie, moi drodzy, bardzo fajna energia. To jest dzień, w którym zobaczycie jakieś szanse. Wczoraj mieliście głupca, więc słuchajcie, takie wyzerowanie wszystkiego, rozpoczynanie czegoś od nowa, albo przynajmniej chęć rozpoczęcia czegoś od nowa i takie czasami nie wiem, co mam zrobić, w którą stronę iść, to takie troszeczkę czasami poczucie dziecka we mgle, ale dzisiaj już też dużo wiecie, co macie robić, moi drodzy. As denarowy przynosi wiele tutaj możliwości, wiele szans. Wykorzystajcie je po prostu. Jakieś dobre możliwości, słuchajcie, zawodowe, możliwości finansowe, jakieś, słuchajcie, też możliwości, bo to jest bardzo duży potencjał, możliwości po prostu uporządkowania jakichś spraw, uziemienia, słuchajcie, bym powiedziała czegoś takiego, bo właśnie denarów mamy też uziemienie. A więc, moi drodzy, powiem tak, bardzo fajny dzień, bardzo dobre tutaj perspektywy, możecie się spodziewać jakichś dobrych wiadomości, informacji. Wszystko idzie, moi drodzy, ku dobremu. Dzień, który po prostu otwiera przed Wami jakieś bramy, jakieś podwoje czegoś. No, zobaczcie. Możecie też spotkać kogoś takiego, kto dzisiaj na przykład, no wiecie, tak będzie przynajmniej tak rokował, że <laughs> możecie z tym człowiekiem coś zbudować. No dobra, moi drodzy, czwórka kielichów to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku byka. Byki moje drogie, odejdźcie od jakiejś takiej tutaj, bym powiedziała, niesympatycznej sytuacji. Słuchajcie, dzisiaj możecie też właśnie weryfikować to, gdzie jesteście, w jakich układach jesteście, w czym się znajdujecie. Moi drodzy, i czwórka kielichów to jest taka energia, która mówi, no właśnie, trzeba po prostu zostawić jakieś niesatysfakcjonujące sytuacje, niesatysfakcjonujące układy. Być może, słuchajcie, trzeba zapomnieć o jakiejś sytuacji. Wibracja liczby 3, no to może tutaj trzeba właśnie się z kimś skontaktować, może z kimś się trzeba skomunikować, może trzeba po prostu pomyśleć o jakimś spotkaniu, moi drodzy. No i oczywiście tutaj, jeżeli będziecie jakąś emanować taką rezygnacją, to również takich samych zrezygnowanych osobników do siebie będziecie przyciągać, oczywiście obojga płci. Słuchajcie, czwórka kielichów mówi o tym, żeby po prostu odejść od czegoś, co rozczarowywuje i przestać też myśleć o jakichś rozczarowaniach. Wibracja liczby 3, strzelec, słuchajcie, przełamcie jakieś bariery, przełamcie może jakieś tutaj ograniczenia i odejdźcie od tego, odejdźcie od jakiejś sytuacji rozczarowywujących. Może trzeba po prostu też jakieś rozczarowanie, słuchajcie, tutaj gdzieś tam sobie przemyśleć, tak, czy aby przypadkiem sami nie byliśmy winni czegoś i może do kogoś trzeba się odezwać, moi drodzy, spotkać, tak, coś tam z siebie dać. Moi drodzy, sprawiedliwość to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku bliźniąt. No i bardzo ciekawa, słuchajcie, tutaj wibracja, no bo sprawiedliwość to też jest, słuchajcie, karta wagi. Wadze A Wy jesteście w tym samym trygonie, moi drodzy, w wadze już jest w tej chwili Wenus, no więc też warto tutaj na to zwrócić uwagę. Być może bliźnięta macie coś wspólnego z wagami, a jeśli nie, no to zwracajcie też tam uwagę, co tam się właśnie w tej wadze dzieje, jakie tam są po prostu aspekty. Słuchajcie, moje drogie bliźnięta, dzisiaj to jest taki dzień naprawdę takiego wyrównania energii. To jest jakaś taka sprawiedliwość życiowa, dziejowa, jakakolwiek, słuchajcie. Dzień wyrównania energii, dzień takiego jakiegoś osiągnięcia stanu równowagi, no przynajmniej trzeba ten stan równowagi tutaj starać się osiągnąć. Słuchajcie, karta też wzywa tutaj do takiego zastanowienia się, bądźcie bliźnięta sprawiedliwe. Tak, bądźcie sprawiedliwe w stosunku do siebie, bądźcie sprawiedliwe w stosunku do innych. Moi drodzy, to oczywiście też uważajcie na to, co w sobie macie, jakie energie dzisiaj macie, czym wibrujecie, bo takie rzeczy będziecie też do siebie przyciągać. A więc no, odejdźcie <laughs> może od jakiejś zemsty czy od takich rzeczy, bo tutaj nie warto. Słuchajcie, jeżeli załatwiacie jakieś sprawy urzędowe, to możecie się spodziewać pozytywnego wyniku tych spraw urzędowych tutaj dla siebie, ale moi drodzy, też bym tutaj uważała na jedną rzecz, bo jeżeli w pierwszej chwili Wam ten wynik się wyda nie taki, jakbyście chcieli, to proszę mieć to na uwadze, że tak czy inaczej to wszystko jest dobrze. Macie przyjąć to, to jest taka akceptacja, trzeba zaakceptować, jednak będzie to dobrze, to jednak będzie miało dla mnie jakieś pozytywne skutki, tak? Więc może to są takie rzeczy, których teraz w tym momencie nie widzicie, ale na przyszłość to zaowocuje. Sprawiedliwość, moi drodzy, to też jest taka sytuacja, kiedy po prostu możecie dzisiaj przyciągać jakieś karmiczne wyrównania, karmiczne sytuacje, karmiczne lekcje, być może karmicznych partnerów. Moi drodzy, cesarz to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku raka, a raki, moje drogie, ja tutaj widzę, że to jest karta przecież połączona z kim? No, z baranem. No i co, moi drodzy, może macie coś tutaj wspólnego z baranami, arkan wielkie sprawy ważne, przeznaczeniowe, podobnie przecież jak i u bliźniąt. Może macie coś wspólnego z baranem, ale warto też ewentualnie tutaj popatrzeć, co baran ma, że są jakieś nowe możliwości. Moi drodzy, cesarz tutaj mówi o jakimś takim oglądaniu się wstecz. Tu są może jakieś sprawy z przeszłości, które będzie trzeba wyjaśnić, moi drodzy, może ktoś się z przeszłości też do Was odezwać. Może tutaj chodzić też o jakiegoś mężczyznę. Moi drodzy, są też tutaj jakieś takie być może raki, które poznają taką osobę, która no jakaś jest taka bardzo stabilna, to jest może jakiś, może to być później jakiś przyszły partner, ktoś taki, słuchajcie, choć w pierwszej chwili on się jakiś taki Wam może nie do końca wydać, tak? Więc tu dużo raków ma możliwość właśnie spotkania kogoś takiego, kogo uznają za po prostu partnera czy partnerkę idealną, ale bardziej partnera idealnego, bo tutaj akurat mamy tą energię cesarza, czyli męska energia. Moi drodzy, No i cóż, warto też tutaj dzisiaj zwrócić uwagę na jakieś rzeczy z przeszłości. Być może się też będzie odzywał do Was ktoś z przeszłości, moi drodzy, ktoś, kto gdzieś tam Wami na przykład próbował manipulować albo przeciągał sytuację, tak? Przeciągał sytuację. No i tutaj właśnie w dniu o wibracji liczby 3 może się tu do Was odezwać, tak? Przełamie jakieś takie tutaj swoje schematy, a może Wy, moje drogie raki, powinniście się też tutaj przełamać i coś zrobić w tym kierunku, tak? Jeżeli macie właśnie taką sytuację. Król mieczy, król kielichów, moi drodzy, przepraszam. To karta, którą wylosowałam dla osób pod znaku lwa. Moje drogie lwy, no cóż, tutaj troszeczkę znowu taka burzawka emocjonalna. Wczoraj miałyście siódemkę kielichów, też jakieś takie troszkę byłyście może niezborne, nieskoordynowane, a dzisiaj też po prostu król kielichów, no to jedna po prostu wielka taka, no jak mówiłem, właśnie burzawka emocjonalna. Może jesteście w trakcie jakiejś burzy emocjonalnej, może kończycie jakąś burzę emocjonalną. Słuchajcie, może też tutaj chodzić o jakąś sprawę związaną z osobą, która ma nałogi, która ma jakieś problemy, więc to proszę na to zwrócić uwagę. Być może, moje drogie lwy, wy same tutaj macie też jakieś problemy takie nałogowe. Powiem tak, lwy moje drogie, warto tutaj po prostu też ukoić swoje emocje, warto tutaj po prostu może skorzystać nawet z jakiejś pomocy, może z rozmowy z kimś nawet, choćby porozmawiać z kimś, kto po prostu pozwoli Wam tutaj ukoić te rozchwiane po prostu emocje, bo burza emocjonalna niewątpliwie była, albo dzisiaj w trakcie jesteście tej burzy emocjonalnej, będziecie tu jakieś takie rzeczy, moi drodzy, przechodzić. No i cóż, no tutaj też możecie po prostu mieć jakieś, słuchajcie, zawirowania i zagwozdki, jeżeli chodzi o sprawy osobiste, takie uczuciowe. Dzień wibracja liczby 3, spotkania. Nie przesadźcie też właśnie dzisiaj na spotkaniu z jakimiś trunkami czy z czymś takim. Tu żebyście nie przesadzili lub z emocjami, bo naprawdę tutaj też emocje dzisiaj wami mogą szarpać rozmaite i po prostu może tutaj parę razy wam się dzisiaj, jak to się mówi przysłowiowo, z tych nerwów, jak to się mówi, ulać, tak dosłownie. Moi drodzy, trójka denarów to taka sama karta, taka sama wibracja przecież, jaką wylosowałam wczoraj dla osób spod znaku Panny. A panny, moje drogie, dzisiaj po prostu kontynuacja tej energii, więc przede wszystkim będziecie skrupulatne, będziecie chciały poogarniać różne rzeczy, różne sprawy, może pozałatwiać, może jakieś sprawy zawodowe, może będziecie chciały doprowadzić do ładu i składu jakąś sytuację, może zawodową, może jakąś taką rodzinną, może gdzieś z jakimiś też, no, tutaj osobami, może nie wiem, z jakimiś koleżankami, kolegami. Moi drodzy, też jakieś sprawy urzędowe, tak czy inaczej, tu takie rozprężenie, a wy musicie tutaj jakieś sprawy urzędowe załatwiać. Moi drodzy, może warto tutaj też pomyśleć o jakimś O jakiejś terapii, może terapii zdrowotnej, coś takiego. Możecie tutaj właśnie kontynuować nawet dzisiaj załatwianie takich spraw, czy poszukiwanie. Moi drodzy, warto też tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, że pannom może być po prostu dzisiaj trudno zrozumieć osoby, które są dookoła, bo wszystkim innym się będzie chciało może świętować i bawić podobnie jak wczoraj. Podobnie po prostu jak wczoraj będą się tutaj jakimś wielkim hura optymizmem cieszyły, a panny po prostu raczej bardziej by chciały troszkę przyziemnie. Słuchajcie, moje drogie panny, tutaj też jeszcze widzę jedną rzecz. Też optymizmem może Was natchnąć właśnie księżyc w znaku Strzelca, jeżeli chodzi o załatwienie jakichś spraw urzędowych. Takich jakichś urzędowych, takich jakichś spraw, które mają tutaj na celu uporządkowanie Waszych jakichś problemów, tak? Więc to mogą być, słuchajcie, jacyś notariusze, jakieś ugody, alimenty i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc tutaj też jest zielone światło, więc możecie tutaj takim się cieszyć optymizmem i w końcu stwierdzicie, że okej, dobra, to jest fajny czas, to jest dobry dzień, ja na pewno tutaj sobie dam z tym wszystkim radę, tak? Bo nie będziecie się tak zamartwiać. O, właśnie, może przestaniecie się tak zamartwiać. I powiecie, że damy radę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejną aurę. Mam nadzieję, że już nie będzie tak gorąco i nie będę po prostu taka umordowana, czytając to dla Was.